Cześć, z tej strony Piotrek z firmy Jetpur Ocieplenia. Dzisiaj wykonujemy zadanie termoizolacji budynku wielorodzinnego. Jest to jeden budynek, który został podzielony na kilka mniejszych mieszkań. Dodatkowo sprawdzimy, jak piana poliuretanowa otwartokomorowa zachowuje się z tym sprzętem, czy się zapali, czy się nie zapali, a nasz klient, który wybrał tą właśnie metodę termoizolacji, chciałby zobaczyć, czy kwestia wygłuszenia stropów i akustyki naprawdę działa przy, tych, przy tej formie termoizolacji, która również jest kwestią wygłuszenia akustycznego. Zapraszam Cię do góry, zaraz pokażemy, jaki mamy obiekt do wykonania i jak prace przebiegają właśnie w środku budynku.
Me. One. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me.
Ok, teraz zobaczmy szybko, czym przyjechaliśmy. Mamy ze sobą, chodź proszę Cię tędy, mamy ze sobą sprzęt, czyli duży wóz, samochód ciężarowy, śmiało można powiedzieć, przyczepa z agregatem prądotwórczym, a ona jest nam potrzebna właśnie do tego, aby nie ingerować w sieć energetyczną klientów. To jest bardzo ważny element przy wyborze firmy, która być może u Ciebie wykona tego prac-, tego pracę, taką pracę. Węże, które tu widzicie, służą do tego, aby produkt, który jest w środku w beczkach, transportować bezpośrednio do góry na poddasze. Wszystkie węże są grzane, więc nie boimy się śniegów, mrozów i niskich temperatur. No dobrze, śnieg się topi, więc jakaś temperaturka jest. O cholera! Ogień poszedł, sprawdźmy pianę. Zapraszam Cię, jak się pali, żebyśmy mieli sto procent gwarancji o tym, co mówią w internecie. Ok, dajemy bezpośrednio na produkt. Palimy. Dobra, zabieram teraz źródło ognia. Jest to produkt samogasnący, tak jak mówi karta techniczna produktu. Ok, to teraz zróbmy mały wycinek próbki, co się w środku stało. Normalnie, stań może tak, żebyś mi widział tutaj. Wytniemy tak tutaj kawałek. To jest zdrowy materiał. Jak to wygląda? Proszę bardzo. W środku nie ma kieszeni powietrznych. Gęsty produkt. Jest ok. No i sprawdźmy tutaj, tu gdzie było palone. Co się stało?
Czysty, niepobrudzony, niepopalony. Panie, to nie ma lipy. Jesteśmy piętro niżej, to już jest etap wykonanej naszej pracy, czyli mamy wypełnione ściany działowe, które zostały zaizolowane, wzmocnione, jednocześnie są też wygłuszone. Najprawdopodobniej na to przyjdzie zabudowa, czyli regips, czyli ściana już będzie gotowa. Oczywiście stelaże, regips, takie rzeczy. Bardzo to przyspieszyło inwestorowi prace budowlane, bo nie musi nakładać wełny, które oczywiście trzeba było sumiennie ułożyć, aby się nie obsunęła na dół. Tutaj tego tematu nie mamy, ponieważ pianka poliuretanowa ma bardzo dobrą adhezję, czyli taką lepkość. I ma się wszystkiego, gdzie zostanie nałożona. Spójrzmy tylko do góry, jak to wygląda. U góry wygląda to bardzo fajnie. Wiadomo, że stelaże utrudniły nam pracę, natomiast w momencie już założenia regipsów nie będzie to oka brudziło, więc jest w porządku. O tym już mówiłem, ale pokażę jeszcze raz. Wypełnienie także pianą zostały szczeliny wokół okien. Inwestor nas o to poprosił, więc ma to zrobione. Nie tylko to zostało uszczelnione, ale dodatkowo zaizolowane, tak zwany ciepły montaż już jest. Teraz zrobimy test drugi, czyli wykonamy to na etapie już zaizolowanym. Zobaczymy, jak tupanie pana Tuptusia będzie słychać na dole. Piernik nam pokaże cały czas, jak gdy mówię, mamy mniej więcej na poziomie osiemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu decybeli. U góry jest mój tester. Moment, który wykonuje ciężką pracę. <laughs> Zaraz zobaczycie jaką, więc słuchamy, ile będzie decybeli, e, jeśli ktoś będzie tupał mm, piętro wyżej. Bardzo proszę. Dobra, panie! <laughs> No, dawaj!
Chyba działa, nie? W takim telegraficznym skrócie mam nadzieję, że przedstawiłem Państwu, jak to wygląda nasz dzień pracy. Wykonaliśmy termoizolację stropów i ścian. Dodatkową jakby taką ciekawostką, którą dzisiaj zrobiliśmy, było sprawdzenie, jak wygląda palenie produktu, żeby po prostu zdementować plotki, które są w internecie. Także najlepiej to zobaczyć na własne oczy. Myślę, że to jest bardzo czytelne i obrazowe. Z naszej strony to dzisiaj, na ten dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania, do kontaktu. Wszystkiego dobrego. Cześć.